W ogóle to za paczka kobiet, same, same baby, patrzcie. To? Nieźle. Tylko nie pisz do nich. No muszę się chyba przyzwyczaić po prostu, bo... Bo to już chyba tak po prostu będzie. <laughs> Jeszcze foteczkę, no nie, weź spie... <clears throat>
Chcesz zdobyć nowe skiny do C S A? Wejdź na G cztery Skins z kodem zapisy i odbierz darmową skrzynię i bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny czy krypto. Bierz udział w eventach, twórz swoje własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Na stronie właśnie trwa event. Otwierając specjalne skrzynie, zdobywasz walutę, którą można wymienić na skiny. Stwórz lub dołącz do bitwy i rywalizuj z innymi graczami. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Codziennie możesz odebrać dodatkowy bonus, a skiny ze strony są wypłacane natychmiastowo. Wbij na stronę z kodem zapis. Link w opisie.
Kaloryfera. <laughs> I jeszcze mnie śmieszy, wiecie co, że ta Elka stoi przed nim i patrzcie, co tu się dzieje. I ta Eleczka stoi.
Co tu się stało? Już nie pamiętam.
Ktoś tą Elką powinien jeździć też chyba. Patrzcie, bo nie jesteście chyba gotowi na to. Patrz.
<laughs> Co tam się dzieje? Co tam? Ej! Przy... I tamten też je!
Ja... Co?
Ej, tam też chłopie!
To jest?
Ej, co?
Ja chcę poznać resztę tej historii.
Ej, co tu się stało w ogóle?
Trik z popcornem polega na tym, że kupujecie popcorn, robicie w nim małą dziurkę na dole, wsadzacie popcorn między nogi i jak sikoreczka sięga po popcorn, to może trafić na niespodziankę.
On jest transem?
Myślałem, że to Leksiu. No gdzieś na dole, ale ja tego nie widzę. Ale bez kitu wyglądasz jak Leksiu.
Dzięki. Ty wyglądasz ku... jak trochę taki baniak pięćset.
Tak?
No.
No to zajebiście.
Kurwa masz.
Ja nie znajdę tego, what the fuck.
Hey, what the, what about op? You don't want?
Myślę, że z tobą będzie dym.
Zaraz tu będzie jakieś Kongo. Już patrz, sygnały już, już reagują. Bo boss weszedł na, na serwer.
No wszedł boss, wszedł.
Dziewczyna Netrodala? Muszę to zobaczyć. <laughs> Nie! Nie, ku... trolujesz, to nie jest jego dziewczyna. Nie mówcie, że to jest jego dziewczyna. <laughs> Wy nie widzicie. Nie, ku...
Ale ja włożę tą nogę, proszę cię bardzo.
Oh yeah! I spuść wodę. Uuu, <laughs> świetnie! Brawo!
Dziękuję bardzo.
Obejrzyjmy to jeszcze raz, obejrzyjmy też, zanalizujmy, kto tutaj się pojawia. To jest a, to jest a Boxdel. Nie, to jest małpa.
He? Na drogę rowerową. Na drogę rowerową! Ale się wypije, widzowie, nie. Naprawdę nie kłamię. Kiedy, Szymon kiedyś pokazał mi wazę, a w niej był taki proszek. Ale się złapała. Ale mnie, ale, ale mnie uratowałaś. Widzowie.
Ale o co ja mam Ale ty jesteś rozkur...
Do warzelni, kurwa. A co?
Trzeba się zajebać, bo już nie wytrzymam zaraz. Ale o co mam się zapytać? Czy nam zrobią jedzenie, czy mają jeszcze otwartą kuchnię?
No. Bo może, bo może tylko można...
Muszę, do wyprowadzenia jesteś, nie? No mówiłem, że dziewiętnaście, dwadzieścia.
No nawet nie tak ten. Unlucky, unlucky, nice.
Jak ta dziewczyna z tego zdjęcia robiła loda dla bagiety w G T R P?
Zamówiłam jej to już trzy miesiące temu.
O kurwa. Mój pies ma takie samo do zabawy. Kurwa, w takim samym sklepie, to jest taki pies Ikarusek się nazywa. Sklep z gadżetami dla psów.
Wow, takie będziemy składać?
Przyklep się, gołe pięści, okay. Pełne M M A.
Okej.
Pełne M M A, jesteś połamana.
No mówię, nie ma problemu.
Będziesz moją dzi... w tej klatce, chcesz wiedział.
To zobaczymy, kto będzie.
Kurwa mać. Denisku, Denisku, masz szczęście, że nieszczęsna kontuzja się stała.
Aż ciebie też mam w nie?
Dobra. No i dobrze, że masz Czekajcie.
mam kogoś innego.
Masz, łap.
O, jak mu zajebał!
Elo, C M G Bas. Taka była akcja na L T V, cześć Słodka Ola. sto koła wyświetleń i teraz jest nowa weszła. Cześć Polaczek, cześć Osi. Nowa akcja weszła, widzowie. No Pixel Red Challenge, neex versus Procki Lecz Trzoniska. Neex versus Procki Lecz Trzony. Polska górą! Polska górą! Ja dzięki za drugi miesiąc subskrypcji, mocny materiał.
Tak, odcięcie tlenu. Cześć, Xayoo. Y, nie, nie ma w domu ryby, ale nie, Nie przyjeżdżaj.
Znasz odpowiedź na pytanie. A.
Nie możesz przyjechać. Od razu poprzedzam pytanie. Cześć Patryk, cześć, dziękuję Patryk.
Marcin, ja nie chcę.
Ty, ty. A ten filmik zgłaszam dzisiaj. Ten filmik będzie zgłoszony dzisiaj za naruszenie praw autorskich. I to od razu mówię. Ten filmik będzie narusz- zgłoszony za naruszenie e, danych osobowych i praw autorskich. I to mówię od razu. Będzie to zgłoszone do prokuratury.
Kurwa. Nie, to moja wina. Przepraszam, chciałem cię porwać.
Nie. Nie, co teraz?
Kicia!
Cześć Umerku. Niewyspany po prostu, niewyspany. Wydaje mi się, że, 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 że ta jetlaga nie, nie, nie mam na razie żadnego, bo w Stanach byłaby trzynasta teraz, nie?
A Multi ma streama? On teraz robi ewakuację z Wrocławia. A kurwa, bo on tam w powodzi siedzi, a ja do niego do jakiejś pierdoły piszę, kurwa. No wy debile! Cofam, usuwam to. Usuwam tą wiadomość. Nigdy do niego nie pisałam. Ja mu gitarę będę zawracać o takie pierdoły.
Gruba skorzystała z okazji, gruba skorzystała z okazji, żeby pocałować Boga Fortnite'a.
Kurczę, no trzy cztery miesiące temu. Ale jutro może pójdę. Dzisiaj miałem być, ale nie miałem sił. Runy na Sylasa. A nie wiem, co to runy na Sylasa.
Co się robi po seksie z tobą? Jesteś taka tłusta. Pocięta. Szmato.
Eee, no i, i ci powiem, że chyba coś z tego będzie. Chyba coś z tego będzie. Chyba, chyba zaliczę.
Tak.
Klaudia?
Tak.
Podobam ci się?
Nie.
A teraz ci się podobam?
Nie.
Nie?
No ale... To co, Pokemony chyba oglądamy, nie? Sobie. O, tak zaraz ci będę robił. Dobra.
Pasek, słuchajcie, to jest pasek z majtek. I ja jak ja chodzę w majtkach, to sobie tak zakładam, nie? I tak sobie chodzę z paskiem z majtek. Bo tak się teraz nosi. Taka jest teraz moda. I potem jak mi się znudzi, to normalnie tutaj wkładam i na swoje miejsce, nie?
Znam wiele wpływowych ludzi w mieście, no i po prostu ich obsadzam, tak? Tutaj skoszą trawnik, tu wyprowadzą psy.
Mhm.
To są takie gosposie z Meksyku, proszę pana.
I rozumiem, że według pana definicji przedsiębiorczości sto pięćdziesiąt tysięcy w ciągu jednego dnia to jest kwota niepotrzebna do zgłoszenia do Departamentu Sprawiedliwości, tak?
Eee, oczywiście, że jest zgłoszona. Na zgłoszenie mam prawdopodobnie trzy miesiące, czyli cały kwartał, jeśli się nie mylę, i to tylko i wyłącznie w przypadku, gdy byłaby to trzecia grupa podatkowa, a jest to pierwsza grupa podatkowa, bo, ponieważ jestem z nimi spokrewniony.
Nie wiem, o jakim pan prawie mówi, aczkolwiek w naszym prawie to tak nie działa.
No to...
Popierdoliło ci się, Samir.
Tak?
Tak, tak. Bo To nie, To, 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 to nie to prawo.
To ty jesteś od finansów, ty jesteś od finansów. To ty jesteś od finansów, to teraz gadaj. Czemu to nie jest zgłoszone, co? Andy.
Jak to nie jest zgłoszone? Przecież to y, nie trzeba tego zgłaszać.
A, no widzi pan.
Jak nie? Oczywiście, że trzeba zgłaszać.
Jak nie?
Tak, to przy, proszę mi przedstawić, przepraszam bardzo, że się wtrącę, ale...
Przepraszam bardzo, nie. Ja nie chcę być ku... niemiły, ale ludzie, kto ku... tak nosi czapkę? Ej, kto tak nosi czapkę? Widzicie, jak, jak on tą czapkę nosi? Ej, co jest? Czy ktoś z was tak czapkę jeszcze nosi? Wy, ty, fy.
No to kur... nie wysyłaj na gitownię i zaczynamy k***a gryp, zaczynamy grypsować!
To jest taki debil.
Dawaj kur... mnie tam na palącą k***a gitownię samą! Dawaj mnie k***a do grypsy mnie nosi! Bo k***a mi się pali na palącą nie daje, bo my zaczynam grypsować!
Ja
No przecież wykonuję!
Hey,